Drodzy goście, dotyczy to spotkanie dwóch ważnych konkursów: dwudziestej drugiej edycji konkursu na najlepszą pracę magisterską oraz piętnastej edycji konkursu na najlepszą pracę licencjacką. Oba konkursy odbywają się ku pamięci naszych profesorów, naszych i prezesów oczywiście, pana profesora Lucjana Hoffmana oraz pana profesora Witolda Andruszkiewicza. Wiodącą problematyką, jaka interesowała kapitułę konkursową, były współczesne problemy ekonomiczne i innowacyjność w gospodarce, ze szczególnym uwzględnieniem naszego regionu. Jest to dla nas bardzo istotne, ponieważ mieścimy się tutaj i oddziałujemy, prawda, ekonomicznie w sensie teoretycznym, ale i praktycznym niekiedy na nasz oddział. Kapituła konkursowa przy Polskim Towarzystwie Ekonomicznym Oddział w Gdańsku przyznaje główną nagrodę w konkursie prac magisterskich panu Tomaszowi Adamkiewiczowi, panu magistrowi, za pracę na temat Integracja transportu miejskiego z transportem kolejowym w małych miastach na przykładzie Lęborka. W imieniu wszystkich członków naszego towarzystwa serdecznie panu gratuluję. Życzę dalszych sukcesów, wszelkiej pomyślności w życiu zawodowym i osobistym.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Bardzo proszę, pani Magdo.
Dziękuję.
Chciałam serdecznie podziękować panu promotorowi, panu profesorowi Olgierdowi Wyszomirskiemu za niewątpliwie wielki wkład w przygotowanie pracy na tak wysokim poziomie. W imieniu Polskiego Towarzystwa Ekonomicznego Oddział w Gdańsku składam serdeczne gratulacje z okazji przyznania nagrody w konkursie prac magisterskich za rok dwa tysiące osiemnasty pracy napisanej pod pana profesora kierunkiem, mając jednocześnie nadzieję na udział pana profesora w kolejnych edycjach konkursu.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Piętnasta edycja konkursu prac licencjackich imienia profesora Witolda Andruszkiewicza przyznała panu Adrianowi Śliwińskiemu nagrodę za pracę na temat Symbioza portu i miasta Elbląg w ujęciu historycznym. Gratuluję panu w imieniu wszystkich członków naszego towarzystwa. Życzę suk- dalszych sukcesów. Promotorem pracy jest pan doktor Nowosielski. Serdecznie panu profesorowi gratuluję. Życzę kolejnych takich udanych prac oraz najlepszych studentów. Kapituła konkursowa wyróżniła pracę pana Andrzeja Przybylskiego pod tytułem Ekspansja na rynki światowe chińskich producentów smartfonów na przykładzie Huawei i Xiaomi. Serdecznie gratuluję tego wyróżnienia.
I życzę sukcesów w dalszych studiach oraz w życiu osobistym. Szczególne gratulacje należą się również pani promotor, pani profesor Ewie Oziewicz. Jest to Uniwersytet Gdański, Wydział Ekonomiczny, Instytut Handlu Zagranicznego. Pani profesor, serdeczne gratulacje i cieszę się, że udaje nam się w długim czasie nasze kontakty konkursowe utrzymywać. Drugie wyróżnienie, proszę Państwa, otrzymuje pan Marcin Rybiński za pracę licencjacką pod tytułem Modelowanie prawdopodobieństwa bankructwa przedsiębiorstwa z wykorzystaniem regresji logistycznej. Bardzo ambitny temat, wręcz przerastający moim zdaniem, prawda, możliwości licencja, ale to wszystko, prawda, stanowi o tym, iż nagroda została rzeczywiście przyznana za wielką, wielki pan wysiłek i znakomitą pracę. Gratuluję serdecznie, życzę powodzenia. Proszę bardzo. Promotorem tejże pracy jest pan doktor Arkadiusz Kozłowski. Panie doktorze, serdecznie gratuluję takiego studenta, efektu, prawda, pracy, wspólnej pracy, bowiem szczególnie na poziomie licencjatu jednak te wszystkie, prawda, problemy troszeczkę inaczej wyglądają aniżeli przy doktoracie. Naszym zacnym sponsorem był pan marszałek województwa pomorskiego, pan Mieczysław Struk. Na ręce pana Mikołajczyka składam serdeczne podziękowania za objęcie honorowym patronatem dwudziestej trzeciej edycji konkursu prac magisterskich imienia Lucjana Hoffmana oraz piętnastej edycji konkursu prac licencjackich imienia Witolda Andruszkiewicza. Jest nam bardzo miło, iż Urząd Marszałkowski, wspierając w ten sposób konkurs promujący uzdolnioną młodzież akademicką i nagradzając wysiłek młodych ekonomistów, wpływa na innowacyjne podejście do problematyki ekonomicznej w naszym regionie.
Zajrzałem sobie właśnie na listę e, tych nagrodzonych prac i to jest taki świetny przewodnik po kompetencjach samorządu województwa. Sobie zachowam ten, tą informację od e, pani prezes o laureatach, żeby posługiwać się nim jako pewną e, podpowiedzią. Otóż tak się składa, że jednym, e, jak spojrzymy na budżet województwa, to gro wydatków to jest transport publiczny, czyli dofinansowanie przewozów szybkiej kolei miejskiej. Mało kto wie, że wyłącznie samorząd województwa do tego interesu dokłada, ani miasta, ani P K P nie ma finansowo z tym nic wspólnego. Dołożyliśmy linię kolejową P K M K, można do niej mieć zastrzeżenia, można pytać, czemu tak mało, czemu w tej formule, ale to też jest inicjatywa samorządu, która gdzieś tam próbuje domykać układ transportowy. Dzisiaj zmagamy się z myśleniem takim formalno-prawnym, jak zbudować system finansowania przewozu, bo apetyt rośnie w miarę jedzenia i chyba to grono donatorów powinno się zwiększyć, ale też myślimy o integracji transportu. Powstała inicjatywa wspólnego biletu. Wiem, że to trwa dziesięć lat, ale wreszcie jest szansa na spore pieniądze i przejście Ja właśnie ja jestem nie tak, <laughs> nie tak, nie tak zaangażowany.
My już mówimy o tym więcej.
Wiem, że jest szansa na to, żeby trzy miasta, czyli Gdańsk i Gdynia i samorząd, pozyskały środki na to, żeby taki system rozliczania biletowego. To oczywiście nie oznacza ujednolicenia taryf, bo tu już wchodzimy w politykę. No i co czytamy? Pan Tomasz Adamkiewicz, integracja transportu miejskiego z transportem kolejowym w małych miastach na przykładzie Lęborka. Tak jakby pan zacytował tytuł projektu, który właśnie jest rozpatrywany w tej chwili w tak zwanym Centrum Unijnych Projektów Europejskich. I jakby pan zdefiniował te główne problemy, przed którymi stoi samorząd, żeby ci, którzy operują transportem lokalnym, jakby mieli poczucie potrzeby też integracji tego transportem kolejowym. Na przykładzie Lęborka, ale myślę, że to jest wiedza do wykorzystania. Ja wiem, że są pewne problemy kadrowe w Departamencie Infrastruktury. To nie jest mój departament.
Od razu propozycja.
Śmiało pana zachęcam, trochę się boję, że jak pan usłyszy kwoty wynagrodzeń, to może pan się trochę zniechęci, ale, ale no, warto może spróbować.
Szczęścia z panem. Chyba się wszyscy wybiegają.
My też jako samorząd udzielamy zintegrowanych zezwoleń środowiskowych. Co więcej, tu się pojawia też temat innowacji, czyli inwestycji w technologie, które no, oddziaływują na środowisko, ale jednocześnie mają przynosić pieniądze naszym przedsiębiorcom. No i mamy oczywiście gotowca, czyli optymalizacja procesów biologicznych w sekwencyjnym, w sekwencyjnej oczyszczalni ścieków. Nie mówię, że to jest gotowy projekt badawczo-rozwojowy już do finansowania z naszych środków, bo też takie mamy, ale jeżeli się znajdzie przedsiębiorca, który chciałby w oparciu o to popracować nad technologią, to my też jesteśmy tym adresem, do którego można się zgłosić.
Ale badania są tam już.
Wszystkim laureatom i wyróżnionym, wszystkim, którzy zakwalifikowali się na te wysokie progi, do tych wysokich progów naszego konkursu, zapraszamy serdecznie w poczet członków Polskiego Towarzystwa Ekonomicznego.